Otwieram 61. Nadzwyczajną sesję Rady Powiatu Opoczyńskiego VI kadencji. Informuję, że Zarząd Powiatu Opoczyńskiego na posiedzeniu w dniu 6 lipca podjął uchwałę w sprawie zwołania sesji nadzwyczajnej. Uchwała ta została przekazana na ręce przewodniczącego Rady. Wobec powyższego zgodnie ze statutem Powiatu Opoczyńskiego zostało zwołane nadzwyczajne posiedzenie sesji w dniu dzisiejszym. Stwierdzam kworum. Na sali jest 15 radnych. Przypominam, że sesja jest nagrywana i transmitowana online. Punkt drugi. Podjęcie uchwał. A. W sprawie zmian wieloletniej prognozy finansowej Powiatu Opoczyńskiego na lata 2023-2031. Bardzo proszę panią Helenę Maląg, zastępcę skarbnika o Maciąg, przepraszam, o zabranie głosu.
Uchwała Rady Powiatu Opoczyńskiego w sprawie zmian wieloletniej prognozy finansowej na lata 2023-2031 została opracowana w związku z koniecznością dokonania zmiany w przedsięwzięciu pod nazwą Adaptacja pomieszczeń dla potrzeb Obserwatorium Astronomicznego w budynku pierwszego Liceum Ogólnokształcącego w Opocznie. W tym przedsięwzięciu zwiększa się limit wydatków majątkowych w obecnym roku o kwotę 50 tysięcy. Limit w tym zadaniu będzie wynosił 555 tysięcy. Limit wydatków majątkowych w bieżącym roku wszystkich przedsięwzięć ujętych w wieloletniej prognozie finansowej wynosi 59 178 678 zł i 95 groszy. To wszystko, dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania? Czy ktoś chciałby zabrać głos w sprawie tej uchwały? Nie widzę, wobec tego przechodzimy do głosowania. Kto jest za przyjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku.
Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie 17 głosami za. Następna uchwała w sprawie zmian w budżecie na 2023 rok. Bardzo proszę panią Helenę Maciąg, zastępcę skarbnika, o zabranie głosu.
Dziękuję. Uchwałą Rady Powiatu Opoczyńskiego w sprawie zmian w budżecie na 2023 rok proponuję dokonać zmiany w planie wydatków, w tym zmniejszyć wydatki bieżące o kwotę 50 tysięcy w rozdziale 801.95 oraz zwiększyć wydatki majątkowe o kwotę 50 tysięcy w rozdziale 801.20. Po dokonanej zmianie wydatki bieżące będą wynosiły 102 222 152 zł i 73 grosze, natomiast wydatki majątkowe będą wynosiły 62 654 940 zł i 10 groszy. Zwiększenie wydatków majątkowych dotyczy zadania adaptacja pomieszczeń dla potrzeb Obserwatorium Astronomicznego w budynku pierwszego Liceum Ogólnokształcącego w Opocznie. To wszystko, dziękuję.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Czy ktoś chciałby zabrać głos? Nie widzę. Przechodzimy do głosowania. Kto jest za przyjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku.
Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie 17 głosami za. Wyczerpaliśmy porządek obrad. Zamykam 61. sesję Rady Powiatu. Dziękuję bardzo.